Siemano w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy postępowego rolnika i zostawcie łapeczkę w górę na samym starcie, bo już zaczynamy odcinek, napiszcie hashtag klas, a wam przypnę do tego komentarza serduszko. E, odcinek oglądacie w środę e, i oczywiście suba zostawcie, bo lecimy po sześćdziesiąt tysięcy widzów, fajna liczba i coraz bliżej jest stówy, także też jest fajnie. Wbijajcie na Instagrama, bo tam jest nowa fotka i będzie to fotka konkursowa, ta najnowsza, także warto ją polajkować i zostawić jakiś komentarz, bo takie zasady będą e, konkursu. Jeszcze nie wiem, na co będzie konkurs, ogarniemy to wszystko gdzieś w ferie, a jest środa, jak to oglądacie, to ja ferie mam tak dokładnie no od poniedziałku, w sumie od piątku. E, I dlaczego nie ma streamów? Ano dlatego, że gdzieś tam głównie teraz imprezuję, e, gdzieś tam po klubach lat, no kto mnie obserwuje na Instagramie, ten wie, co robię. E, plus jeszcze teraz się zaczęła szkoła, tam szkoła to tam mało ważne, ale gdzieś tam egzamin zawodowy mam w piątek i e, gdzieś tam pasowałoby do niego coś tam się pouczyć, dlatego właśnie streamków wieczorami nie ma, bo też mam inne zajęcia i też i tam wie, wiecie, o co chodzi. E, jeżeli chodzi o streamy, kiedy one wrócą, streamy wrócą w chyba niedzielę wieczorem będzie stream, albo w niedzielę w dzień, albo w sobotę w dzień. Kto to wie, ale w dzień na pewno jak ja będę miał ferie, pewnie sporo osób z was też będzie miało wtedy ferie, będą streamy codziennie. Będę się starał robić streamy codziennie, jeżeli nie będzie wieczorem, będzie w dzień. Na pewno coś będziemy ogarniać, czyli będzie pracowity kurcze, pracowite dwa tygodnie, bo to nie tydzień, tylko dwa tygodnie. No ale dobrze, ale dobrze, jak najbardziej spoko. A my sobie zaczynamy akcję rzepak. Dzisiaj pierwszy raz, jeżeli chodzi o film, testy tego klasa sto osiem S L Dominator. E, tak wygląda ta marka. E, pole jest dosyć spore, jeżeli chodzi o całokształt. Mam nadzieję, że troszeczkę tutaj e, zysku z tego będziemy mieli, bo tak naprawdę z pieniędzmi u nas jest, e, no i jest jak jest, po zakupie tego wszystkiego jeszcze teraz prasa doszła i ta przyczepa, no na przyczepę jeszcze drugą nas by było stać, ale no trzeba to wszystko rozsądnie robić, nie chcę wszystkiego na raz wydawać, bo jednak może się to przydać. Jak widzicie, lecimy sobie z prędkością, no dosyć szybko w sumie się wydaje, że jedziemy. Gdzie tu jest prędkość? Ponad dwadzieścia, nie. Nie, to chyba nie jest to. dziesięć jedziemy, dziesięć na godzinę jedziemy. Ale powiem wam, że jak na ten kombajn to się bardzo szybko wydaje, bo tak mam wrażenie po prostu, że my jedziemy tak z dwa razy więcej przynajmniej, a nie dychę. No nie wiem, czego mam akurat takie wrażenie, ale tak mi się właśnie wydaje. I też sprawdzimy, jak wygląda sprawa po jednym przejeździe. Jeżeli chodzi o zbiornik, rzepak jest nawieziony dosyć dobrze, bo na sto procent. Jeżeli chodzi o inne aspekty, no to raczej też powinno być dobrze, szczególnie, że rzepak to troszeczkę mniej sypie niż pszenica, e, czy tam jęczmień, ale mam nadzieję, że tutaj, no, Około dwudziestu ton rzepaku będziemy mieli, e, plus jeszcze to, co mieliśmy z tamtego. Ja nie wiem, jak to sobie zrobić. Przejadę sobie na razie o tak o i nie wiem, bo tu mi się wtedy pole podzielić na dwa, no bo tu jest akurat w tym kawałeczku węższe, e, bo są tutaj krzaki po prostu. Tam mamy też kolejny kawałek rzepaku, to jest nowe pole, o którym wam mówiłem w poprzednim odcinku. Nie jest jeszcze tak dokładnie moje, po prostu mam je w dzierżawie i sobie je uprawiam, także tam pieniędzy na nie nie wydaliśmy, ale gdzieś tam w przyszłości na pewno będę chciał je odkupić. E, dobra. Jak to wygląda sprawa z tutaj, bo akurat przez okienko tam nic nie widzę, bo tylko widzę, że coś tam leci, ale za bardzo nie widzę, jakie to są ilości. Tak samo tutaj na żadnych podglądach nie widzę, e, nie ma żadnych chyba podglądów nawet, e, z tego co widzę, żeby wiecie, zobaczyć ile tam jest rzepaku czy coś takiego. A co to to jest? To jest jakiś mikrofon czy to... Patrzcie, normalnie jak mikrofon wygląda, albo jakaś latarka. Takie bardziej jak C B Radio, tylko C B macie o takie o, a tu jest takie jakieś kurczę, jak, faktycznie jak mikrofon by ktoś miał. E, także nieźle. No kurde, powiem wam, że troszeczkę tam siedzi tego rzepaku, ale no, ja zaraz sprawdzimy, ile będziemy mieli po jednym przejeździe i sobie puszczę pracownika, jeżeli chodzi o tamtą stronę, żeby sobie dolecieć do domu, e, i podczepić sobie przyczepę, bo tutaj na pewno wyjdzie ponad zbiornik. Ja tak jak mówię, około dwudziestu ton jak będzie z tego kawałka i z tamtego kawałka, to będę zadowolony, chociaż obstawiam, że może być nawet troszeczkę więcej niż dwadzieścia ton. A zaraz wam to mniej więcej, e, mordo zobrazuję, patrzcie. No z tego przejazdu mamy dwie, no dwa trzysta, także coś takiego, jak pojedziemy sobie z powrotem, będziemy mieli, no plus minus już prawie chyba zbiornik, tak? Nie, dwadzieścia dziewięć procent to jest trzydzieści, czyli musimy zrobić trzy takie przejazdy, żeby, no trzy i pół przejazdu, żeby mieć zbiornik. E, I pytanie, ja sobie pojadę od tej strony teraz, bo tu i tak nie będziemy sypać, a później już będę sobie jeździł po prostu prosto. No czyli tutaj ponad dwadzieścia ton to jest murowane, bo jak trzydzieści procent już teraz mamy, e, to powiem wam, że jestem tutaj dobrej nadziei. E, dobra, przeniosłem nas do crossa. Ktoś pytał w kolejnym, znaczy w kolejnym, w poprzednim odcinku, dlaczego crossem nie jeżdżę, no bo no, no po co mam jeździć crossem? Ja tutaj kompletnie nie widzę sensu, ten cross po prostu tutaj jest, e, sobie stoi i tak naprawdę tyle, no. No do gdzie ja mam tym crossem jeździć? No nie ma, nie ma najmniejszego sensu, bo crossem w polu i tak nic nie porobimy. A tutaj kurczę, on sobie stoi i niech se stoi w tym garażu. Tutaj już belki przywiozłem. E, będziemy też nagrywać odcinek na pewno, jak będę dawał im żreć, ale też to dopiero po akcji kukurydza, jak będę miał kiszonkę, e, żeby to wszystko mieszać, żeby fajne T M R wyszło, żeby tutaj zyski jak największe było, bo samym sianem, e, no słomę to można im pościelić w każdej chwili, ale tej słomy, jak widzicie, też mam tak naprawdę no tylko trzy beleczki, to jest znikoma ilość, to jest naprawdę znikoma ilość, e, a krowy tak czy siak no aktualnie mi nic chyba nie dają, no bo one, no kury, to tutaj mamy kury, to one jaja sto sześć litrów, no to, to też takie są ilości dosyć małe, e, jak widzicie czystość mają tylko na maksa, to jest dziwne, bo nawet nic im nie dałem.
A może dlatego właśnie, że nic nie mają, to mają czystość na, na maksa. Dobra, kurde, ja muszę się jakoś tam zmieścić. O, te, o tego grata, chociaż może tutaj na dwie przyczepy będziemy wozić belki w tym roku, bo drugiej takiej na razie się nie zapowiada, że będę miał. Dobra, tu jest akurat lajcik, nawet i trzy przyczepy jakby się podczepili, to no można podczepić, ale wiadomo, że później na ulicę z takim czymś w teorii nie można wyjechać, ale wiadomo jak to wygląda w prawdziwym życiu, a szczególnie w Polsce, że raczej nikt na takie przepisy nie patrzy, jak na przykład trzy przyczepy, bo jeżeli ktoś ma potrzebę podczepić trzy przyczepy, szczególnie jeżeli gdzieś tam robi to na jakichś drogach polnych, czy takich, wiecie, wiejskich, takich pobocznych, to raczej ludzie się po prostu nie pierdzielą, tylko sobie podczepiają trzy przyczepy i jadą. Nie wiem, jakie są mandaty za to, ale wątpię, że policja jakoś bardzo e, zatrzymuje rolników podczas żniw. Raczej to jest rzadkość. Naprawdę nie wiem, co się, się musiało dziać, żeby kogoś zatrzymali do kontroli. Nie wiem, czy dobrze mówię, bo przynajmniej w mojej okolicy tak było kiedyś, a tutaj e, teraz w dwa tysiące dwudziestym już roku to nie wiem, jak to dokładnie wygląda. Tutaj też ładowność, powiem wam, że jest dosyć spoko. E, może nie tyle ładowność, co pojemność tych dwóch przyczep, bo tutaj jest koło chyba dyszki, albo nawet i piętnaście ona ma. Zresztą skręćmy sobie, zaraz, zaraz wam pokażę. Wow! No co, nie przejedzie? Przecież kurde ma tyle miejsca. A ja z tymi dwoma przyczepami, no... No właśnie. No i dalej mu nie mogę odjechać, bo się nie da po prostu. No i zaczepię o znak pewnie. Nie, ale o krawężnik. O, nie patrzyłem się, kurczę, czy jedzie, czy nie, bo się patrzyłem akurat na nagranie. <laughs> Jak to wygląda, czy wszystko jest git. O, już kombajn widać stąd nawet. Ciekawe, czy doje... Oj, ludzie idą. E, ciekawe, co on tutaj kombinuje, czy zawróci, żeby tu dobrze przejechać, czy kurczę jednak... No i patrz, idzie ci takiej ulicą, zamiast iść poboczem. Słabo są ludzie tutaj zrobieni na tej mapie. Trzeba było zrobić tak, żeby chodzili po tej trawie po poboczu, bo raczej w prawdziwym życiu na takiej drodze, gdzie jest no taki dosyć duży ruch mimo wszystko. Co on jedzie? On środkiem jedzie? Czy to tak wygląda tylko? Nie, on tu nie dojechał. A, tu też nie dojechał. <laughs> Nie no, elegancko, elegancki pracownik. Nie no, myślę, akurat tutaj, no ja wiem, jak ci pracownicy działają w tym farmingu, ale mam, miałem nadzieję, że akurat tutaj dobrze to zadziała. E, no jutro się postaram wam nagrać od nędzy do pieniędzy, bo też chcę już realizować żniwa e, i dopiero na... Czyli czwartek, czyli na piątek będziecie mieli ten... Na piątek będziecie mieli rozwojowe gospodarstwo. Ten ostatni odcinek, taki kończący serię, e, bo tam troszeczkę muszę przygotować, jeżeli chodzi o przygotowania, to wiadomo, modpack, save, to save to tam tylko przenieść i wstawić na linka, ale modpack zrobić to będzie troszeczkę dużo pierdzielenia z tym wszystkim, bo ja nie wiem, jakie tam mody mam, nawet nie wiem, z których korzystam, e, także też jak najbardziej będę musiał jakoś to poszukać w necie, bo będę się starał dać to na oryginalnych linkach, jeżeli jakiegoś tam linku nie znajdę, to E, wstawię po prostu to od siebie, żebyście mieli to wszystko. No i mapa. A mapa to też jest taki problem, że ja nie wiem, jak wam to dać, czy, czy dać w cały folder maps, no ale tutaj no zanim wam się to pobierze, pewnie trochę minie, bo ta mapa no troszeczkę swoją drogą będzie ważyła, no i ten save z rozwojowego też będzie wam mulił e, kompa najprawdopodobniej, jeżeli, znaczy jeżeli będziecie na nim grali, jeżeli będziecie grali sobie na innych save'ach, to wiadomo, że tutaj w niczym to nie będzie przeszkadzało, ale ten save będzie obciążony, jeżeli na niego wejdziecie, a macie słaby komputer, no to trochę, trochę problem macie, bo ja mam mocny komputer i czasami się dzieją takie rzeczy po prostu z przedawkowania maszyn, bo jest ich tam od groma, gdzieś te pola, góry, różne konfiguracje, dużo fabryk, bardzo dużo budynków, bardzo dużo drzew i to wszystko jest obciążające dla kompa. E, powiem wam tak, no gry chodzą w sześćdziesięciu F P S-ach, takie mocne tytuły jak G T A pięć czy coś takiego na tym komputerku. A jeżeli chodzi o tego save'a, on potrafi zrobić, że jest po czterdzieści F P S-ów, także to naprawdę, e, naprawdę ciężka sprawa. Ale bardzo dużo osób go chce, dlatego też go będziecie mieli. Dobra, mi się zdaje, że około siedmiu ton będziemy mieli, czyli tak dwadzieścia ton to nawet za mało, z tego co powiedziałem wcześniej, bo tutaj będziemy mieli plus minus, no około trzydziestu chyba powinno być. Jeżeli tutaj już zaraz będzie dyszka, e, przekroczona, no to dyszka, a tutaj mamy pola wykoszone. No, pokusiłbym się o prawie połowę, ale nie wiem, czy tu faktycznie jest prawie połowa. Oj, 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 hamuj, no patrz, patrz go, no nie hamuje, e! Dobra, wyhamował po jakimś tam czasie, też jest okej. Dobra, i sobie wjedziemy z tamtej strony. Dlaczego z tamtej strony? Bo teraz już najprawdopodobniej będę sypał. E, mówię najprawdopodobniej, bo na stówę nie jestem pewny, czy to się uda już wysypać. Kurde, czekaj, czekaj, czekaj. Troszki w to, troszki w to i, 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 dobra. No i łogiń. E, powiem wam, że jest dobra sprawa koszenie tym kombajnem. Ciekawe, jak się będzie kosiło tym John Deere'em na Od nędzy do pieniędzy jutro, bo też jestem ciekawy po prostu tego, bo jeszcze nim nie grałem. Tak samo tym za bardzo nie grałem. Kierownica się cofnęła. W ogóle to są zbugowane rzeczy, bo te kierownice niby tam się kombajnu nie gasi, zatrudnisz pracownika, e, wysiądziesz z tego, później wchodzisz i to się tak, tak się dzieje, jak się właśnie stało. Także tu jest troszeczkę lipa, ale wiadomo, że te mody co niektóre mają jakieś tam niedociągnięcia, tak to wygląda i to się już leci z tymi niedociągnięciami od tak naprawdę tam pierwszych farmingów. No to już powiem wam, że się robi pełniutko, pełniutko się robi. dziewięćdziesiąt procent siedem ton, czyli siedem i pół tony tutaj wchodzi. Tak dokładnie siedem i pół tysiąca litrów. Nie wiem, dlaczego tutaj jest w wartości litra podana, bo jeszcze rozumiem, jeżeli chodzi o płyn, jakiś oprys-, oprys-, opryskiwacz, czy nie wiem, czy no paliwo na przykład podane, chociaż tutaj paliwa chyba też nie ma podanego w wartościach. Nie, to jest tylko ta wskazówka.
W ogóle nie wiem, co mi się dzieje, bo tutaj na większości maszyn mam do tej pory paliwo, a na rozwojowym tak naprawdę gdzieś tam nowa maszynka i nagle nie ma paliwa i coś, coś tutaj ludzie po prostu jakoś mieszają w tych ustawieniach. I dlatego właśnie w jednej maszynie macie tyle paliwa nawalone, w drugiej tyle, albo też i wartości spalania może są jakieś inne, nie mam pojęcia. Nie wiem, jak ci ludzie robią te mody. Mm, dobra, tu sobie damy coś takiego, żeby sobie mniej więcej to zrównać. Sobie przejadę tak na sucho kawałeczkiem. Dobra, i mamy to ogarnięte. Oj, też niedługo chcę tworzyć filmy na kierownicy, bo będzie cel dotacji na to takie ramię mikrofonowe, plus jeszcze cel dotacji na kierownicę. To plus minus jakieś tam siedemset złotych może mnie wyjdzie, może osiemset, ale to najpierw... Wow, koniec! A ja zacząłem gadać. Faktycznie było dziewięćdziesiąt procent. Ale najpierw zbieramy sobie na tego Samsunga. Na live. A siedem osiemset wchodzi, a nie siedem i pół. Też źle obliczyłem. Także mamy prawie osiem ton z... Z Bóg wie ilu tutaj powierzchni, no bo tak naprawdę to e, trzeba mieć jakiś chyba mod z tego, co słyszałem, żeby to liczyło nam e, hektary w farmingu, a tutaj ja takiego modu nie posiadam, nawet go nie widziałem nigdzie w internecie, tam tylko ludzie mi pisali, że coś takiego jest. I też się teraz tak zastanawiam, jak to będzie jutro wyglądało, jeżeli chodzi o biny na Od nędzy do pieniędzy, bo też kto oglądał... A, nie było jeszcze tego odcinka, dzisiaj go wstawiam, jak nagrywam. E, bo tam wczoraj obejrzycie sobie odcinek, tam był problem z binem, bo on był cały biały i nie mam pojęcia, czy te biny, które sobie przygotowałem, niby takie same, tylko nowszą wersję, będą miały tekstury, bo nie wiem, dlaczego tamten nie miał tekstur, naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, ale był po prostu calutki biały, a na zdjęciach, na stronie jak się go pobierało, no to wiadomo, zdjęcie ładniutkie, kurwa, tak teksturki i w ogóle. To tak jak tu wyobraźcie sobie, że cały ten kombajn byłby biały. No i co z tego, że fajny kombajn, jak tak naprawdę wyglądowo jest słaby. A wygląd jednak mimo wszystko moim zdaniem ma znaczenie i to w każdej dziedzinie. Jeżeli coś wygląda, to każdy chce to mieć. Jeżeli coś nie wygląda, to raczej mało osób e, chce coś takiego mieć. No tak samo jest na przykład z dziewczynami. Tak to właśnie działa. No siedem osiemset tak tutaj nasypię, to to prawie cała przyczepa będzie. Chyba. Mamy no pół przyczepy. siedem, no siedem osiemset to jest pięćdziesiąt dwa, czyli to ma piętnaście? piętnaście albo czternaście ton to chyba ma. O, plus jeszcze ta druga, to tam troszeczkę tego rzepaku będzie. A nawet bardzo dużo. Ciekawe, czy to słychać na nagraniu, jakiś telefon tam dzwoni, ten stacjonarny. Ale ja tam nie odbieram. Powiem wam, że ile razy ten telefon by dzwonił dziennie, to ja nigdy w życiu go nie odbierałem i nigdy w życiu go nie będę odbierał. Dobra, tak źle i tak niedobrze, ale niech rura będzie rozłożona. Przynajmniej chudów nie będzie, jak rura będzie rozłożona. Nie chcę mi się wychodzić kolejny raz z kombajnu, żeby tylko i wyłącznie gdzieś tam rurę to złożyć. Akurat jest dwunasta czterdzieści sześć, do trzynastej sobie nagram odcinek, włączę sobie renderowanko.
Pójdę spać na dwie godzinki, wstanę, poćwiczę, zjem jakiegoś kurczaka ze szpinakiem i z tym, z kluskami, bo takie coś, no, nie dość, że zajebiste, to jeszcze budowla, budowlane, że tak powiem, buduję wam łapę, jak ćwiczycie. A ja tu, kurczę, gdzieś ćwiczyłem, ćwiczyłem troszeczkę, z trzy tygodnie chyba. A później przyszedł nowy rok, Sylwester, imprezy i... No i wszystko się popsuło, wszystko się popsuło. Nie, nie ćwiczyłem już, to tak w dwa tysiące dwudziestym ani razu nie ćwiczyłem. Gdzieś ferie zacznę znowu tam coś tam e, nawalać, żeby tutaj forma jakaś była. Trzeba zrobić formę na lata, a nie na lato. To sobie wyrównam, e, żeby tutaj była w ogóle jakaś tam równowaga. I teraz możemy sobie jeździć. No tutaj nam trzy przejazdy to jest moim zdaniem minimum, bo na dwa razy tego na pewno nie weźmiemy. E, żebyśmy na trzy się e, wyrobili z tym wszystkim, to też by było spoko. A ja tak mówiłem na live, że kurczę, to jedno pole będzie mi mało na odcinek. Przecież jak ja to tak szybko wykoszę. Ja już widzę, że jest szesnasta minuta odcinka, nawet ponad szesnasta. E, a ja tutaj się w dwadzieścia minut mordeczki nie wyrobię. Nie ma najmniejszych szans, żebym ja się wyrobił w dwadzieścia minut na dzisiejszym filmie. E, bo tutaj wykosiliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć przejazdów zrobiliśmy. O, plus minus trzynaście minut, bo tam trzy minuty jeszcze dojechać, może, może nawet troszeczkę więcej. A tutaj zostało jeszcze, no to też raczej na dwa razy się nie uda tego zrobić, wiecie. Raczej, raczej bym powiedział paradoksalnie, że bez szans, żeby to na dwa razy zrobić. E, dlatego też trzeba jakoś to kurczę, kurczę ogarnąć fajnie. On tutaj kawałeczkiem, to tutaj akurat na dwa razy to na pewno zrobimy, ale tu jest jeszcze cały, no trzy, cztery przejazdy, ale ten czwarty to już chyba taki będzie minimalny, ale raczej się nie uda. To się staram, widzicie, całą szerokością się staram to robić. Jak widzicie, motowidła też są jak najwyżej dane, jak się tylko da. No idealnie lecimy, jakbym jechał troszeczkę bardziej w lewitkę, dobrze pokazuję? Nie, w prawitkę, e, to po prostu by to nam nie łapało, chociaż to jest farming, to tutaj możemy i bardziej pojechać w tamtą stronę, to i tak będzie łapać, bo mogą być jakoś inaczej poustawiane te, ale już tak bardziej ja mówię o realnym życiu, e, że tutaj po prostu już w co niektórych miejscach na styk łapiemy. No tutaj tego byśmy na przykład nie złapali w prawdziwym życiu, no ale farming to farming. Ile tego mamy mniej więcej? O, paradoksalnie to wychodzi, że tak nie za dużo, nie za mało. Się patrzy, jakiś pies tam siedzi. A to w ogóle czajcie, wczoraj w nocy nie mogłem spać. Cały czas jakiś głupi pies, to pie-, pierwsza noc taka, pierwsza raz, znaczy w życiu pierwsza noc taka. Nie, nie to, że nie mogłem spać pierwszy raz w życiu, tylko że pies szczekał. I to całą noc, całą noc. Jak ja o drugiej poszedłem spać, bo tam o, o ósmej musiałem wstać, to akurat sześć godzinek snu, to nie wiem, o siódmej może zasnąłem. No ale to też z przyzwyczajenia, bo tak się chodziło codziennie praktycznie spać, jak się z tych imprez też wracało i w ogóle, ale, ale ten pies cały czas szczekał. I to, to nie był mój pies, czy to pies sąsiadów, tylko jakiś pies po prostu obcy, który gdzieś tam był na drodze i się szczekał z tymi psami wszystkimi. To jest masakra. I nie wiem, czy to ten pies nie jest właśnie. Bo teraz tak zauważyłem, że z krawkiem, kurczę, siedzi koło mojej bramy, ale dobrze tutaj nie wchodzi.
Tra- tragedia po prostu, tragedia. Żeby nawet w nocy spokojnie nie było. Nawet, nawet jak u mnie były dwa psy, to było spokojnie w nocy, a teraz to już jeden jest tylko, ale on to przynajmniej nie szczeka. Tu w sumie no nikt nie chodzi też tą ulicą, także wiecie. Nie ma też i na kogo szczekać. No i znowu leciutko, leciutko do tyłu. A tu o. Poleciał jak głupi ten kombajn. W sumie obojętne też znowu z której strony będę jechał, ale tutaj za bardzo chcę jeszcze w tamtą stronę pojechać, żeby od razu wysypać. Jednej przyczepy i tak nie będziemy mieli, bo tutaj... No ta, ta przyczepa będzie pełna po tym polu, to jest akurat pewne, że po tym polu będzie pełna. Ale teraz pytanie, jak tu znowu jechać, żeby to... No, bez szans, mordo, patrz, widzicie? Tu jest kompletnie bez szans, żeby to na raz zrobić. Tak jak mówiłem od samego początku, tutaj trzeba jeszcze przejechać tak... No, połową headera będzie tam czwarty raz trzeba przejechać, czyli mi wyjdzie w tamtą st-, a akurat mi wyjdzie w, i tak z powrotem, także wiecie, i tak bym jechał z powrotem. Chociaż tutaj tym bokiem da się do tego pola dojechać, to tak średnio pomiędzy tymi drzewkami gdzieś tam się mijać. E, też szkoda ryzykować, żeby gdzieś tam headerem przywalić, także i tak sobie pojadę drogą. No, troszeczkę daleko tą drogą będzie jechać, ten rzepak jest tu, aż tutaj, no nie? A tu jest sama końcówka mapy, także troszeczkę tam e, też i musicie jechać. Ja puszczę pracownika i wam może pokażę to pole, bo e, tak czy siak ja na odcinku tego nie będę robił, bo tak jak mówię, jest bez szans, jeżeli chodzi o czasówkę, e, ale gdzieś na live na pewno w sobotę czy tam w niedzielę sobie to pole wykosimy. Tak samo na Od nędzy do pieniędzy coś tam sobie porobimy. A jak widzicie, to jest kawałek pola, to nie jest tak naprawdę jakieś tam malutkie pole. Nawiezione jest na sto procent, bo ja o to pole zadbałem oczywiście. No i powiem wam, że no na długość to jest może jak uff, jedna trzecia tamtego, czyli no ale na szerokość jest znowu jak tamte trzy. Czyli, czyli duże, czyli duże w każdym bądź razie, bo e, troszeczkę wielkościowo jest, no na szerokość to plus minus jest trzy razy szersze może od tego, może dwa i pół. E, długościowo, tak jak mówię, no też gdzieś tam dwa i pół raza, czyli tak plus minus te pola najprawdopodobniej są e, bardzo, ale to bardzo zbliżonej wielkości do siebie. A tutaj widzę, że już kombajn ma problemy. Puściłem go, a bo on tutaj, nie wiem co on tutaj kombinuje w ogóle, ale chyba będzie zawracał, także nie chcę tego, bo mi, bo mi zniszczy wszystko, co sobie zaplanowałem. Dobra. Aj, elegancko, kurka rurka, patrzcie. Teraz se jadę, o normalnie se jadę w tamtą stronę, headerek se opuszczam. I teraz o tak równiutko będzie znakomicie to zrobione. Chociaż tutaj, patrzcie, tutaj może i na raz to się uda zrobić. Chociaż mi jak chyba zostanie, nie wiem, ocencie to w komentarzu. Dobra, ja już nawet nie będę wysypywał, bo w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale, bo już tutaj czasu troszeczkę nam zbrakło, żeby to skończyć. I na razie.